Lecimy dalej. Sprawdzimy sobie tą jedną kryjóweczkę. Boże. Tak mi się wydaje, że to jest ta sala konferencji. Tak wyglądało. W ogóle jak tam się dostać do pomieszczenia socjalnego? A. Nie da się. Nie macie tu stworzenia, mam nadzieję. Przepraszam. Mam nadzieję taką. Ale pewnie skończy się na nadziejach. Tak? Pewnie tak. Bo ja słyszę gdzieś tu stworzenie. Gdzie on jest? A, tutaj. Tu dwa są, ale jazda. A to wy sobie tam bądźcie. Di, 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 di. A, nie ma mnie. Ha, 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 ha. Dobra, ale drugie miejsce to ja kompletnie nie wiem. I czy ja mam to w ogóle... Tak, mam kryjówkę. To wygląda chociaż trochę jak biuro komendanta? Bardzo możliwe. No, Boże, nie tu. Ty nadal tu strzelasz, tak? Ty głupia. O, no, najlepiej. Dumnyś? Tak, jest boombox. No chyba, że jesteśmy ten. Tacy sneaky piki, że nas nawet nie zobaczy. O! Zasobnik z igłami? Co jest? A, to jest jakiś idiota. No, to sobie można pójść do biura komendanta. I sprawdzić. A ty co? Leżysz? No dobra. Boże, oby to nie było tego stąpającego potwora. Tej potworności stąpającej. Jest to korby. Korby. To po co mi w ogóle nadzieję robicie? Chyba, że będę miał. Będę musiał wrócić. Ale nie wiem. Nie mam pojęcia.
No dobra. Jak to nie będzie tutaj, w tym biurku. Fuck. Dobra, jak zdjęcie. Kanały. Shit. O, jest kryjówka. Telefon. Jakiś kubek wylany. Albo tym. Telefon to przecież był ten, tutaj. No, to jest tutaj. O, tutaj był przecież telefon. A, ale to wygląda kompletnie inaczej. To ja nie wiem, gdzie może być telefon. Czego oni ode mnie wymagają? Cholipka, cholipka. No gdzie by to mogło być? Biblioteka, nie wiem, biuro Stars to już brzmi jakkolwiek. Albo archiwum. Może w archiwum, tak mi się archiwum kojarzy. Fuck, ale żeby tam pójść, to trzeba będzie przyjść obok tych potworów. No. No chyba, że... No nie wiem, no. Sala przesłuchań? Albo obserwacji? Nie mam pojęcia. Albo wschodnie biuro. <laughs> Ej, to wszędzie może być, dosłownie. No. Nie, no dobra, pójdziemy do biura Stars. No to jest też bardzo prawdopodobne. Może wiecie. W biurze tam jakoś dzwoni. Dobra, no to lecimy. Nie, aby to było to. A tędy jak przejdziemy? A no jest biblioteka i będzie szybciej. To jest przy bibliotece. To ciul idziemy tędy. Mam nadzieję, że tu nic nie wstanie, mnie nie zabije. Ej, bo to te dwa zombiaki paskudne. O Boże, już widzę tego ciecia. Giń. Czy coś. No proszę cię, umrzyj. Dzięki. A ten drugi gdzie jest? O Boże, on jest tam. Dobra. Poszedł stąd.
A, spaść nie mogę spaść. Spaść nie spadnę. Niestety. Proszę, było to w biurze Start back, nie? To idziemy do archiwum. To może być stwór, niestety. Ale nie ma. Jest telefon. Jest wylany kub... Och, tak, nie wylany. Tutaj. Och, tak, drewniana skrzynka. A co jest w drewnianej skrzynce? Fuck, milion naboi. Pojemny magazynek. A. O, to co chciałem. Teraz mamy 50, ale jazda. Dobra, czy to jest to? Mam nadzieję, że to. To w sumie wracamy. Jeżeli to jest krwi. Ja ci nie mogę. Potężnie. No to w sumie wracamy, co ja mam tutaj więcej do roboty. Mam to? Chyba nie. No właśnie nie mam. Bez sensu. No i przynajmniej mamy dodatki do naszego pięknego SMG. I to się liczy. No. O, otwieraj się window. Dobra, mam nadzieję, że z tym patosem nie będziemy walczyć. Póki co. Ja, póki co. Lecimy, lecimy. Taki w sumie chill dzisiaj. Chociaż nie pamiętam, czy był chill. A nie, bo się wystraszyłem tego stwórka. Tego paskudziarza jednego takiego, tego lizacza. O, lizacz. Och, lizacz, liźnij mnie. Co? Dobra, ale jesteśmy przynajmniej bezzbrojeni, więc możemy pójść potem tam. Ja jestem gotowy na batalię. Ja się mogę napierdzielać. Okej. O, to jak mamy tego wtyczka, to go wtykniemy. Naprawdę. Musisz tutaj stać. Boże, no jak ty byłeś już na strzała, to po coś ty tu przychodził? Ojej, ale dobra, możemy sobie zobaczyć przynajmniej ten pokój teraz. Jej.
Co to? <gasps> Dobra, tylko teraz pytanie. Dobra, połączymy go tak. <gasps> Pociski kwasowe, wow. Wreszcie. A, czy to było tylko do tego? Serio? Dobra, idź pan. A ty gruba się radzę ci nie wstawaj. Dobra, to teraz jesteśmy potężni. Jezu, jak się wystraszyłem tego dźwięku. Nie, warsztat, nie. Czy tak? Tak, warsztat tak. Tędy możemy wracać. Tak było. Tak było i wcale nie zmyślam. Tylko teraz którędy? Tędy. Proszę, zero tych potworów. Proszę, proszę, a nawet wręcz błagam. No chodź tu, Claire. No. Nieposłuszna. Chcesz rebelię robić, tak? No. Ja ci dam rebelię. O, się ścięło. Dziwne. No, a to gdzie następnym razem idziemy? A, idziemy do tego takiego tam zejścia, tylko już nie pamiętam, gdzie to zejście było. No, jakoś tam się dojdzie. Jakoś się przeżyje. Mam nadzieję. Dobra. Będziemy wtedy walczyć. To idź pan. Pan też idź. No. To widzimy się w następnym odcinku. Ja teraz patrzcie na dupcie Claire. Och tak. No.